Będzie trochę kombinowania na pewno w drodze na ten wierzchołek. Jest ekspozycja, nie powiem. Klasa.
Tout va bien on the track.
Hejka, witam się dzisiaj z wami ze szlaku do chaty Terego, czyli najwyżej położonego schroniska w Tatrach, które otwarte jest przez cały rok. Bo jak wiadomo, najwyżej położona chata pod Rysami jest czynna tylko w okresie letnim, a moim dzisiejszym celem jest zimowe wejście na czwarty co do wysokości szczyt Tatr, mierzący 2621 metrów nad poziomem morza, Durny Szczyt. Durny Szczyt jest jednym z trudniejszych do zdobycia szczytów Wielkiej Korony Tatr, jak i ogólnie szczytów w całych Tatrach. Natomiast jeśli chodzi o zimę, to ma on opinię najtrudniejszego do zdobycia szczytu zestawienia Wielkiej Korony Tatr. Przede mną naprawdę bardzo poważne zimowe wejście. Do chaty Terego mam już niedaleki odcinek. Tam zrobię sobie krótką przerwę, a następnie wbiję się w żleb, który wyprowadzi mnie na Durną Przełęcz. Przełęcz ma dwa siodła rozdzielone taką charakterystyczną igłą. Oddziela generalnie mały Durny Szczyt od Durnego Szczytu. I będziemy mieć też dwa warianty podejścia na tą przełęcz, bowiem żleb rozgałęzi się i jeden będzie wyprowadzał na Maćkową Przełęcz, a drugi na przełęcz Pawlikowskiego. Ale o wyborze tego wariantu zdecyduję, jak będę już tam u góry. Póki co został mi ostatni etap do schroniska, które znajduje się już tam centralnie na wprost. Widać jego dach. Mam nadzieję, że pogoda dzisiaj dopisze, bo prognozy były takie trochę niepewne. W nocy w ogóle lekko pruszył śnieg. Aktualnie niebo za mną jest przepiękne. Może być tak cały dzień, nawet jak nie pokaże się słońce. Zależy mi natomiast, żeby była po prostu widoczność.
No to dotarłem do chaty Terego, a po jej lewej stronie świetnie wyglądająca stąd pośrednia grań. To jest akurat szczyt, który z wielu perspektyw wygląda bardzo dobrze. Natomiast tutaj na wprost mamy cel mojej dzisiejszej wędrówki. Widać też już dokładnie żleb, który wyprowadza na Durną Przełęcz. Z lewej mamy Maćkową Przełęcz, z prawej Przełęcz Pawlikowskiego, a pomiędzy nimi Durna Igła. Na lewo od Durnego Szczytu mamy Spiską Grań oraz Baranie Rogi. Natomiast na prawo drugi co do wysokości szczyt Tatr, czyli Łomnicę. W głębi doliny natomiast trzeci co do wysokości szczytów Tatr, czyli Lodowy Szczyt, a na prawo od niego Śnieżny Szczyt. Warunki póki co kapitalne, po prostu to niebo, a w dole morze chmur robi mega robotę. Tak więc nastawienie bardzo dobre, robię sobie tutaj chwilę przerwy i zaraz ruszam.
Tout va bien on the track.
Próbuję się na razie takimi polami śnieżnymi przedostać w okolice żlebu. Zmierzam gdzieś tam i tam później krótki trawers już w kierunku żlebu wyprowadzającego na Durną Przełęcz. Chwilami w ogóle trochę mocniej zawiewa wiatr, no i mróz jest dość mocno odczuwalny. Natomiast to są tylko porywy. Mam nadzieję, że tam u góry nie będzie wiać, bo tam wiadomo, z przełęczy mamy techniczny fragment na szczyt. Fantastyczny widok na otoczenie Doliny Pięciu Stawów Spiskich. Z lewej pośrednia grań, następnie żółty szczyt, później Sokola Turnia, na wprost mały lodowy szczyt, a na prawo lodowy. Na wierzchołek Durnego spod chaty przewyższenia w ogóle nie mamy jakoś bardzo dużo, bo jest to około 600 metrów, a sam żleb, który wyprowadza na przełęcz, należy do naprawdę stromych. Ale mamy dzisiaj niesamowite niebo.
No to dotarłem już centralnie pod wylot żlebu. Tam w ogóle wydaje mi się, że widać, jakby to powiedzieć, ślady po śladach. Troszkę się zaczyna chmurzyć, ale akurat nad rejonem, w który idę, to raczej to niebo jest takie niebieskie, niebiesko-białe. Natomiast wszystko widać. Trochę się człowiek w tym śniegu zapada, ale generalnie nie jest źle. Fenomenalnie teraz widać pośrednią grań skąpaną w tych chmurach. Pierwsza część żlebu za mną. Póki co nie jest jakoś bardzo stromy, ale z tego co czytałem, to w górnych partiach to się zmieni na gorsze. No chyba że patrzymy na to, że szybciej nabierzemy wysokości, to na lepsze. Zaraz tu będziemy mieli już w ogóle rozwidlenie tego żlebu. Wytorowany wydaje mi się, że jest na lewo. A idąc na lewo, czyli na Maćkowe Siodło, będzie trzeba jeszcze zrobić trawers Durnej Igły. No, tu już rzeczywiście stromiej. I tu już na wprost mamy Durną Igłę. Idę na lewo, na Maćkową Przełęcz. Ostatnie kilkadziesiąt metrów tak naprawdę. Bardzo sprawnie mi to poszło. Bo ja generalnie to mam wolne tempo. A dzisiaj mi jakoś w ogóle wszystko dość szybko idzie. Ale byłem też w górach 3-4 dni temu, więc to myślę też na plus zadziałało. Ale pięknie jest dzisiaj. Jakby była lampa, to zupełnie inaczej by to wszystko wyglądało. A tak to jest magicznie.
No to słuchajcie, mamy przełęcz. Wyszedłem sobie parę metrów powyżej w stronę Małego Durnego, żeby zobaczyć sobie całość dalszej drogi. Będzie trochę kombinowania na pewno w drodze na ten wierzchołek. Robię sobie chwilkę przerwy i powoli ruszam w stronę najtrudniejszego szczytu, jeśli chodzi o zimową Wielką Koronę Tatr. Kapitalnie stąd ten Durny wygląda i naprawdę niedostępnie. Najpierw czeka mnie trawers Durnej Igły po lewej stronie, a następnie tymi blokami skalnymi do góry. Rozpoczynam tu w dół trawers Durnej Igły. Tu znowu mamy ślady po śladach, ale zasypane świeżym śniegiem. Tutaj trochę lodu tuż pod skałami. W sumie bezproblemowy ten trawers. Natomiast to, tak jak zawsze powtarzam, jest moja subiektywna opinia. Biorę sobie tutaj już dziabkę, no i ruszam do góry. Jestem naprawdę mega zajarany tym. Jest trochę świeżego śniegu, te warunki nie są proste, a co jak co mi się wtedy właśnie bardziej podoba, <laughs> jakby nie patrzeć. W dole chata Terego, z której sobie tutaj przyszedłem. Natomiast po drugiej stronie Dolina Kieżmarska i Zielony Staw Kieżmarski. Pod skałami lód, żywy lód.
Tak teren dalej wygląda do góry. Ale czekany to dzisiaj siedzą. Tak jak mają siedzieć. Jest chwyt. No, tu jest ekspozycja. Nie powiem. Zupełnie to inaczej wygląda niż latem.
Inaczej trochę idę niż letnim wariantem. On prowadzi tutaj tak bardziej trawersując, a ja staram się iść tak bardziej na wprost do góry. Klasa. W stronę słońca, grań szczytowa.
No to Durny Szczyt zdobyty, naprawdę poważny na zimę cel udało się zrealizować i to jeszcze w bardzo fajnych warunkach, po co prawda lekkim, ale jednak świeżym opadzie śniegu. Warunki w kopule szczytowej mega dopisały, a ostatnio to nie miałem zbytnio szczęścia, więc naprawdę jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. W ogóle mamy przepiękną pogodę, zdecydowanie powyżej oczekiwań, bo pomyślałem, że jednak będzie takie zachmurzenie mocne, nie będzie słońca, a tu proszę, no naprawdę klasa. W dole przepiękna inwersja chmur, no i kapitalny widok na drugi co do wysokości szczyt Tatr, czyli Łomnicę. Tutaj zaś mamy Kieżmarski oraz Mały Kieżmarski szczyt. Tam Tatry Bielskie, Nowy Wierch, Hawrań, Płaczliwa Skała, a następnie dalsza grań należąca do Tatr Bielskich zwana Jatkami. Tutaj w dole Dolina Kieżmarska i Zielony Staw Kieżmarski. Tuż za granią szczytową Durnego widzimy kopułę szczytową Kołowego Szczytu. Bardzo fajny wierzchołek. Pięknie widoczny również od północy, chyba najlepiej z Tatrzańskiej Jaworzyny. A tu na wprost Baranie Rogi, również szczyt należący do Wielkiej Korony Tatr, natomiast jeden z tych prostszych. Tam jeszcze za Baranimi Rogami fajnie widać śnieżny szczyt, taki charakterystyczny ząb skalny, choć od północy on wygląda o niebo, o niebo lepiej. Na tą stronę akurat nic nie widać, a normalnie widzielibyśmy Gerlach, Lodowy Szczyt, Sławkowski Szczyt, pośrednia grań akurat byłaby trochę w cieniu innych szczytów. A tutaj w dole mamy Dolinę Pięciu Stawów Spiskich, chatę Terego, z której sobie tutaj przyszedłem. W ogóle mam dzisiaj dużo siły, taki dobry dzień, że nawet mi się chciało panoramę opisać. No i jeszcze są dogodne do tego warunki, bo co prawda trochę wieje, ale to są raczej porywy. Generalnie ten wiaterek taki lekko odczuwalny. W kopule szczytowej było dość konkretnie, ale czekany naprawdę świetnie siadały.
Ostatnio, jak wspominałem, nie miałem do tego szczęścia, bo raczej był cukier, no i w kopule szczytowej było naprawdę sporo lodu, co było i na plus, bo czekan w tym siedział świetnie, natomiast nogi już troszkę gorzej. Idzie teraz tutaj trochę chmur. Robię sobie przerwę, bo dzisiaj naprawdę mam dobre tempo, jak nie ja. Nie robiłem też dużo przerw, więc teraz zasłużony odpoczynek na szczycie. Myślę, że trochę sobie tu posiedzę, bo nie jest jakoś bardzo zimno. Chwilami świeci słońce, a wiatr jest niewielki, więc warto się tą chwilą nacieszyć, szczególnie że jest bardzo dobry czas. Potem czeka mnie jeszcze dość czujne zejście. Kolejne naprawdę piękne przejście do kolekcji. Wam jak zawsze dziękuję za obejrzenie filmu i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!